Cześć, nazywam się Andrzej Lewocki i od ponad 30 lat gram na gitarze flamenco i można powiedzieć, że po dziś dzień wgryzam się w sztukę flamenco, próbując zrozumieć, czym ona jest i co tak naprawdę ciągle mnie w niej niepokoi i nie pozwala mi jej zostawić i odkochać się. A dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o różnicach między gitarą klasyczną a gitarą flamenco, ponieważ można powiedzieć, że między gitarą powiedzmy, flamenco a gitarą elektryczną są wyraźne różnice, widać je na pierwszy rzut oka, tak jak między innymi gitarami, które być może miałeś okazję spotkać, czy też może nawet jesteś w posiadaniu. No widać po gitarze akustycznej jest, że jest zupełnie inna, ma o wiele grubsze, większe pudło rezonansowe i zupełnie inaczej skonstruowany gryf. O tyle bardzo trudno czasami jest odróżnić gitarę klasyczną od gitary flamenco ze względu na to, że obie wyglądają praktycznie bliźniaczo, a do tego obie też mają struny nylonowe. Ale dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na zastosowanie obu gitar. Gitara klasyczna to przede wszystkim akompaniament, to akompaniament do śpiewu, akompaniament do innych instrumentów melodycznych, a także przede wszystkim można powiedzieć, to jest instrument, który potrafi na potężnych salach koncertowych brzmieć jako instrument solowy. Gitara flamenco można powiedzieć, że ma podobny charakter i podobne zastosowania jak gitary klasyczne, ale ze względu na swój temperament skręca bardziej w stronę rytmu. Jest wykorzystywana oprócz tego, że do akompaniamentu do śpiewu, do akompaniamentu do innych instrumentów, czy też jako gitara solowa, ale też jest wykorzystywana jako akompaniament do tańca, co za tym idzie, zupełnie ma inny charakter, potrzebuje rzeczywiście agresywnego brzmienia, szybkiego wybrzmiewania sekwencji rytmicznych, czy też akcentów, tudzież synkop. Jakie parametry odróżniają gitarę flamenco od gitary klasycznej? Na pierwszy rzut oka wszystkie elementy są właściwie, można powiedzieć, te same i mają tą samą nazwę, tak? Czyli mamy korpus, płyta rezonansowa, otwór rezonansowy, boczki, tylna płyta rezonansowa, mostek z piórem, siodełko, gryf, podstrunnica, która znajduje się pod strunami, a na nią nabite są progi, główka, klucze, struny. Wydawałoby się, że właściwie wszystkie te parametry występują w obu gitarach, ale mają zupełnie inne wymiary bardzo często. Zacznijmy od korpusu. Przede wszystkim wielkość gitary flamenco jest zupełnie inna niż gitary klasycznej. Jeżeli będziesz miał okazję kiedyś dotknąć te dwa instrumenty, porównać do siebie, to zobaczysz od razu po wadze przede wszystkim tych gitar, że gitara flamenco jest średnio 30%, 20% lżejsza od zwykłej gitary klasycznej i grubość korpusu jest zupełnie inna. W gitarach flamenco jest około 85, tutaj w tym miejscu do 88 mm grubości, tutaj 92 do 95, a w gitarach klasycznych tutaj mamy już 95, a tutaj 102.
Co za tym idzie, też drewno, z którego wykonana jest gitara flamenco, jest zupełnie innym drewnem niż w gitarach klasycznych. Zobacz, tutaj mamy zastosowany najbardziej popularne drewno, jakie się wykorzystuje w gitarach flamenco, cyprys. Z przodu jest to świerk. Cyprys jest dosyć miękkim drewnem, więc pozwala temu dźwiękowi dosyć szybko, można powiedzieć, wygasnąć. Dźwięk jest bardzo agresywny, dzięki świerkowi bardzo jasny. Dosłownie tuż po uderzeniu słychać bardzo wyraźnie jego atak, ale za chwilę on się, można powiedzieć, w tym instrumencie zatapia, zapada, ucieka, zanika. Czemu to ma służyć? Właśnie ze względu na to, że rytm jest bardzo ważny, żeby ten dźwięk tak za długo nie krążył i nie przykrywał nam tych najważniejszych rzeczy i żeby gitara była znowu otwarta i gotowa do następnych sekwencji rytmicznych, często bardzo szybkich, bardzo dynamicznych. Następnym elementem, który wyróżnia gitary flamenco od gitar klasycznych, to jest akcja strun. Co to jest akcja strun? To jest odległość, jaka znajduje się między strunami a gryfem oraz między strunami a pudłem rezonansowym. Normalnie w gitarze klasycznej z dużą swobodą byłbym w stanie tutaj włożyć mój najmniejszy palec. Tutaj muszę go wcisnąć. Tu jest w gitarach klasycznych o wiele wyższa akcja strun i najłatwiej to można zobaczyć na 12 progu, ponieważ średnio w gitarach flamenco ta akcja strun wynosi między 1,8 mm do 2,8 mm, a w przypadku gitar klasycznych ta akcja strun potrafi wynosić od 3,5 do 4 mm. Czyli czasami można powiedzieć, że nawet dwa razy większa i wyższa jest ta akcja strun niż w przypadku gitar flamenco. Z czego to wynika? Bardzo ważne jest dla każdego gitarzysty flamenco niesamowita swoboda i wygoda grania na tym instrumencie, ze względu na to, że we flamenco jest mnóstwo bardzo trudnych, karkołomnych często technik, które występują tylko i wyłącznie w tym stylu. I żeby gitara nie ograniczała tej swobody, bardzo ważne jest, żeby rzeczywiście ta akcja strun była jak najniżej. Począwszy od tego, że dzięki tej niskiej akcji strun bardzo łatwo jest gitarzyście flamenco z dużą szybkością i dużą precyzją i z niesamowitą dynamiką grać picado w prawej ręce, czyli grać powiedzmy dosyć szybkie solówki, a w lewej ręce, poprzez to, że ta akcja strun jest bardzo niska, ma dostęp bardzo łatwy do wszystkich miejsc na gryfie i z wielką swobodą może używać jednej z bardzo ciekawych i permanentnie, można powiedzieć, wykorzystywanych technik, które występuje w gitarze flamenco i w gitarze klasycznej, ale techniki legato, która w niesamowity sposób potrafi oddać charakter właśnie tego instrumentu.
Zazwyczaj postrunnica w gitarach flamenco jest wykonana z hebanu, czasami jest to palisander w takich bardziej może budżetowych gitarach. I to, co bardzo ważne, dobre gitary mają już wpuszczony tutaj wstawkę z hebanu, ze względu na to, że ta wygoda ma nie tylko ograniczać się do chwytania i akordów, grania różnego rodzaju bardzo trudnych pozycji, ale ta wygoda też wynika z tego, że ten gryf jest bardzo cienki. I właściwie jest to chyba rzecz priorytetowa w gitarach flamenco. Czasami zdarzy się, że biorę czasami jakąś gitarę klasyczną, bardzo dobrą, świetnie brzmiącą, ale tutaj mam <laughs> wrażenie, że nie jestem w stanie wytrzymać dłużej grać niż kilka minut, ponieważ ten gryf potrafi być troszeczkę toporny. Bardzo ciekawym rozwiązaniem w gitarach budżetowych, w przypadku gitar, które tutaj stoją, jest gitara CAMPS model 5M, ponieważ ona, mimo że nie ma tutaj wpuszczonego kawałka hebanu, ponieważ drewno to jest bardzo drogie, to cały czas ma bardzo wygodny gryf, dosyć cienki, a to dzięki temu, że ma wpuszczony tutaj kawałek pręta stalowego, nad którym możemy mieć kontrolę. Naciągać go bądź poluzowywać. Dzięki temu możemy kontrolować nachylenie gryfu, a co najważniejsze, mamy wpływ na wysokość tej akcji naszych strun. Oczywiście ta niska akcja strun ma też swoje wady, ponieważ bardzo często uderzając w te struny, one się bardzo szybko obijają o te progi i występują pewnego rodzaju przydźwięki, dlatego bardzo często gitarzyści flamenco grając, uderzając w gitarę, grają bliżej mostka, żeby nie pogłębiać tego efektu. Znowu w gitarach klasycznych jest to efekt tak niepożądany, stąd ta akcja strun jest dużo wyższa. Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą posiada każda gitara flamenco, jest golpeador. Jest to przezroczysta plastikowa płytka, która znajduje się pod strunami oraz nad strunami i chroni instrument, delikatny lakier, który się na nim znajduje, przed dosyć inwazyjnymi technikami golpe, które polegają na uderzeniu paznokciem albo trzeciego palca, albo pierwszego palca w czasie gry. I dzięki temu ten instrument nie traci swojego kształtu, można powiedzieć, nie jest niszczony, bo ewidentnie, dosłownie bez tego golpeadora prawdopodobnie za chwilę miałby tutaj dodatkową dziurę, czy też trzeba byłoby co tydzień, co dwa tygodnie wozić ją do renowacji, czy też do lakiernika. Ten golpeador delikatnie wytłumia naszą płytę rezonansową, dlatego rzadko się zdarza, żeby w jakiejkolwiek gitarze klasycznej taki golpeador się znalazł, został przyklejony, ponieważ tam ta płyta rezonansowa ma zupełnie inny charakter, ona ma mocno oddawać całą swoją właściwość rezonującą i każdy element przyklejony do niej prawdopodobnie delikatnie by ją wytłumiał. W przypadku gitary flamenco nie mamy aż tak dużej straty, ponieważ rzeczywiście ten dźwięk tutaj aż tak długo nie rezonuje, nie wybrzmiewa. On jest bardzo krótki, bardzo szybki, można powiedzieć wręcz taki skompresowany. I rzeczywiście przy dosyć lekkim, delikatnym uderzeniu on już momentalnie atakuje i za chwilę się wycisza. Jak widzisz, można się wgryzać w temat bardzo głęboko i poznawać wszelkiego rodzaju tutaj tajniki. I nie wiem, czy do końca ci to dzisiaj w jakiś sposób pomogło, ale warto zwrócić na uwagę przede wszystkim na to, że gitary flamenco są instrumentami bardzo wygodnymi. Rzeczywiście nie wymagają zbyt dużej siły w wydobywaniu dźwięku, nie są instrumentami super trudnymi ze względu na dosyć niską akcję strun, ze względu na bardzo wygodny gryf, a przede wszystkim ze względu na to, że dosyć delikatnie wystarczy rzeczywiście uderzyć, żeby instrument się wspaniale odezwał. Dlatego bardzo gorąco polecam przede wszystkim z muzykom, którzy może na co dzień grają na gitarach elektrycznych, elektroakustycznych, którzy chcieliby delikatnie swój repertuar dobarwić właśnie instrumentem z nylonowymi strunami, żeby właśnie spróbowali przesiąść się na gitarę flamenco, ponieważ ze względu na to, że gitary elektryczne są dosyć wygodnymi instrumentami, to przejście z gitary elektrycznej na zwykłą klasyczną byłoby już bardzo dużym wyzwaniem. Rzeczywiście wymagałoby moim zdaniem wielu ćwiczeń na samym instrumencie, takim jest gitara klasyczna. A w przypadku gitary flamenco byłoby o wiele prostszym wyzwaniem i przesiadanie się między tymi instrumentami nie kosztowałoby aż tak dużo wysiłku. Tego gorąco polecam. Szczególnie w Polsce można właśnie tutaj dostać wyjątkowe instrumenty, jakimi są gitary Camps. Camps jest manufakturą hiszpańską, która pochodzi z Katalonii. Została założona przez Juana Campsa w 1945 roku i później właściwie kontynuowana przez Javiera i Jordi Campsów. Mają nieprawdopodobny, można powiedzieć, wachlarz instrumentów, począwszy od gitar klasycznych po gitary flamenco, ale właśnie już od najniższej półki gitar flamenco, tak jak właśnie wspomniana tutaj gitara M5, która jest za niecałe 3000, aż po gitary z najwyższej półki, tak jak tutaj ta stojąca gitara, czyli model Maestro, już za kilkanaście tysięcy złotych. Jak widzisz, wszystkie te niuanse, być może czasami delikatne, niedostrzegalne gołym okiem, powodują, że jest to instrument zupełnie inny, zupełnie inaczej brzmi, ale przede wszystkim jest to instrument, który ma służyć wyrażaniu ekspresji, jaką nosi w sobie każdy muzyk, a przede wszystkim gitarzysta flamenco.
I to, co najważniejsze, nie może go ona w żaden sposób ograniczać. I to czuć przede wszystkim we wszystkich technikach, które powstały we flamenco, których nie można spotkać nigdzie indziej. I tych technik jest tak dużo, że mam jeszcze wielką ochotę o nich Wam opowiadać. W międzyczasie subskrybuj nasz kanał. Będziemy próbowali umieszczać coraz więcej ciekawych filmów z technikami flamenco. Cześć!